Cześć siemaneczko, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj przyjechaliśmy tutaj na gospodarstwo w celu sprawdzenia, jak to tutaj wszystko wygląda po malowaniu. No powiem wam szczerze, że wygląda dobrze. Tutaj minimalne zacieki się zrobiły, ale już jest takie w miarę twarde. Wczoraj na wieczór my malowali, dzisiaj niedziela rano i powiem wam szczerze, kolor wygląda zarąbiście.
Fajne, no.
Co powiesz, to?
Bardzo mi się podoba.
No. I jednak wszystko było zdemontowane, tutaj błotniki były ściągnięte i omalowane wszystko. Bo myślałem na początku, że tam przykleimy to na traktorze to pomalujemy. Wyczyszczymy, okleimy taśmą i pomalujemy tak, no ale stwierdziliście właśnie, żeby...
Coś straciłeś wątek, coś.
O, tam nowy kalendarz jest, co mi wczoraj przywieźli widzowie, co my sprzedawali sadzarka, to został taki kalendarz, ale nie mogę go pokazywać. Ten mogę pokazać, ale tamten chyba nie bardzo, bo jeszcze zbanują mi kanał na YouTubie.
No bo cię zbanuję.
Niech se to tak poschnie do wtorku i we wtorek będziemy składać. Lepiej, żeby dzień dłużej, a ten lakier się jednak bardziej utwardził.
No tym bardziej, że tu nie może jakoś bardzo ciepło, więc...
No teraz nie ma ciepło, ale wcześniej. Wczoraj tu było 20 stopni cały dzień.
Marcin, żeby ci nie złapało.
Nie wiem. Do plastiku też się przykleiła. Także jest spoko. Błotniki z dwóch stron malowane. Wyszło zarąbiście, ale szczerze ta farba oryginał John Deere to szału nie robi. Trzeba było dolać nitro, bo rozpuszczalnika jakiegoś tam typowego nie było w żadnym sklepie do tej farby. A trzeba ją było jakoś rozrzedzić, bo była za gęsta, to nie dało się malować. No i już szczerze wolę sobie wziąć ta pokrywka, zajechać do Arthemu, do nas do Jastrzębia, żeby mi namieszali taki kolor poliuretan dwuskładnikowy i to będzie lepsze niż kurde taki coś.
Żeby ci namieszali.
No mi się wydaje, że to po prostu jest taki byle co, a płacisz jedynie za logo tego John Deere'a. Jednak poliuretan dwuskładnikowy jest dużo lepszy. Jeszcze pójdziemy tam, pokażę przy John Deere, co zostało do pomalowania. Pogaszymy. Tutaj do pomalowania zostało cały dach, no ale dach to trzeba zdemontować. I tutaj te elementy. Tutaj jeszcze jakieś naklejki są, nie? Głównie o to się rozchodzi, bo tego nie widać. Także no, okleimy tutaj, wyczyszczymy dotąd i okleimy ta góra, taki, no, cała ta cełówka, nie? Tego już tutaj nie będę malował, ramy też nie będę malował, rama jest ok. Może jeszcze kiedyś schodki, ale na razie nie teraz, bo to trzeba zawieźć do piaskowania. A nie mam czasu za bardzo jeździć. Felgi też na razie nie teraz, może kiedyś. Nie chce mi się już z tym bawić, szczerze. Dużo czasu schodzi na te malowanie.
Ale tak też fajnie wygląda, nie?
Go.
Goły taki amerykański. Poduszki dalej trzymią. Tydzień od poprzedniego filmu i ciśnienie dalej jest, czyli patent, który wymyśliłem z tą butlą, się sprawdził i jest ok. Ładnie to wszystko teraz będzie wyglądać. Ten tuz już dużo robi, nie? Ten tuz już robi dużo, ten traktor wygląda zupełnie inaczej. Jak to będzie cały taki odświeżony kolor, kurde bajka. Tutaj jeszcze, Agata, musisz mi pomóc ten klej jedynie jakoś wyczyścić. Bo nie wiem, jak to wyczyścić. Chyba jakiś rozpuszczalnik, ale też... A nie, na mokro idzie, patrz.
No.
Tak, idzie. Trochę się pojeździ palcem i to się zrobi. Albo papierek, tysiączka.
Pojeździsz.
Dalej nie mam tych wtryskiwaczy. Chyba zajadę w końcu do tego kolegi, wezmę ich, bo ile idzie czekać. Zajadę sobie sam sprawdzić jakaś. Niech mi ich posprawdzają i będzie wiadomo, czy są dobre, czy nie. Ale raczej myślę, będą dobre. Tutaj felgi widzicie, farba trochę odchodzi. Tak jakby były pomalowane bez podkładu. Widzisz, że tutaj nie widać tego podkładu, widać tylko żółty. Czyli zrobione tak jakby byle jak. No i trzeba by to całe wyczyścić, wypiaskować. Tylko też piaskowanie z oponami, nie każdy chce się podjąć tego, bo to łatwo uszkodzić opony, nie? Więc jedynie by pozostało ręcznie czyścić. To też dużo, dużo by to zajęło.
No i to takie...
Jedynie by można zawieźć te środki, to do piaskowania, a to by trzeba było wszystko wyczyścić ręcznie. To wyczyścić ręcznie, cała felga, jedynie te gwiazdy można zawieźć. No ale nie wiem. Wczoraj my obcinali drzewa u Dominika. Powiem szczerze, trochę tego my naobcinali. No nie drzewa, tylko gałęzie. Tam jakaś zwisało, tak że traktorem było ciężko przejechać. Wszystko my poobcinali. I trochę tam tego pola mu się powiększy. Bo w tym jednym miejscu nawet tam 5 metrów nie było, nie? 5 metrów, a tam dość długie jest to pole. Ale mokro strasznie. Jak widzicie, u nas zaś dopadało i jest naprawdę mokro. I u mnie jest taki też problem, że się robią takie zastoiska wodne, że ta ziemia jest tak ubita, że ta woda nie magazynuje się głębiej i ona ma problem wpijać. Stoi to wszystko. I mam w planie kupić głębosza. Mam kupić głębosza, myślę, że wezmę jakiegoś głębosza na testy. Wydawałoby się, że mam ten duży kanał na YouTubie, nie? Że to tam pójdzie załatwić. Ale dupa w ogóle, zero. Każdy cię ma w dupie, nie? Jakbyś chciał kupić, to ja, ale ceny takie są masakrycznie wielkie. No i raczej wezmę jakąś używka. Albo coś z OLX-a takiego, kogoś, kto robi sam. Kot, chcesz mi porysować to? Bo naprawdę pogięło ich z tymi cenami. Wydaje mi się, że rolnicy nie mają za bardzo kasy, nie kupują nowych maszyn, a ceny tych maszyn są naprawdę
Co ty nie? Ty, ja ci dam.
zbyt duże, żeby kupić nówka. Jak nie jest na wacie na przykład, nie? Że muszę zapłacić całą kwotę, to mi się nie bardzo opłaca kupować nowe maszyny, bo mi nic z tego nie wrócą. Także u mnie używki wychodzą dużo lepiej. No nic, zobaczymy, może uda się jeszcze coś załatwić. Na razie tam obserwuję. Dzisiaj znowu fajnego. Właściwie Grzegorz Ulejczyk mi podesłał głębosza, ale gościu mi nie odpisuje i tyle, i chyba nic z tego nie będzie. Dobra, no kończymy ten dzisiejszy odcinek. Jutro będziemy coś działać, ale nie wiem jeszcze co. Może Józef wyczyszcza tutaj właśnie ta maska, przygotuje to do malowania, te elementy tej maski. Pomalujemy to i następny etap to będzie malowanie dachu. Tylko żeby pomalować dach, to trzeba go schować pod dach właściwie, do wiaty. Tam sobie go zdemontować, fajnie zdjąć, wyczyścić. No i będzie pomalowany cały, nie? Aha, i jeszcze te dwa plastiki zostały po jednej i po drugiej stronie, które są tutaj. To jeszcze też trzeba będzie odkręcić i wyczyścić. Chcesz coś dodać, Agata?
Ładnie.
Ładny będzie.
No.
A potem do sprzedania. Pomalujemy i do sprzedania. Nie, żartuję.
No już myślała.
W planie mam kupić jakiegoś większego trochę 6,8 20, 6,9 20, ale też tam za bardzo to, co by mnie interesowało, to nie ma. Głównie mnie interesuje na zwykłej pompie jeszcze, nie chcę Common Raila, z tego względu, że to są po prostu dużo większe koszty naprawy, a u mnie te traktory nie zrobią tyle godzin, żeby to się w ogóle opłaciło. Ten zrobił ze 100 godzin, nie? No to co to jest? Malutko. A jak ktoś jeszcze mi tam będzie pisał, po co mi taki traktor, jak ja mam tyle pola, no bo chcę, nie? Chcesz sobie coś kupić, to se kupujesz.
Hobby.
Chcesz mieć lepsze auto, to se kupujesz lepsze auto. Ja chcę akurat lepszy traktor, więc to jest taki mój hobby. Póki jest kasa, to się można bawić. Dobra, tyle w tym dzisiejszym odcinku. Agata, pozdrów widzów i zostawcie łapkę, zostawcie suba. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć.